Hej, e, mam na imię Weronika, mam piętnaście lat, e, mieszkam koło Piły. Jestem taka szalona, roztargniona, taka dziewczyna Fevers Day and here and e, mogę wam powiedzieć jeszcze, że to jest mój pierwszy filmik na YouTube, na YouTube. Mm, Będę mogła wam mówić na przykład, e, jak mieszkam, to nie jest w formie chwalenia, ale nie, po prostu spodobają mi się takie filmiki, którzy tam właśnie na YouTube pokazują. Też zaczęłam. Yy, Nie podoba mi się na przykład mój pokój, zrobię. Ale mam dużo nawet kosmetyków, bym chciała mieć jeszcze więcej, więcej w ogóle takich rzeczy. Mam słabą jakość w kamerze, yy, w kamerze, Boże, yy, nie aparacie, tylko po prostu na telefonie. Dlatego będę musiała skupić yy, chyba kamerę. Na laptopie to tak za bardzo się nie da, bo nie wiem, gdzie to się otwiera. Yy, mam nadzieję, że będą pozytywne yy, tutaj i zima. Potem następny filmik właśnie będzie o zimie, dodam. Po tym, bo się chcę przedstawić, jeden filmik przedstawienie się. E, takie Fever Scars, tak? E, co mogę wam powiedzieć? Jeżeli na przykład właśnie mówiłam chyba, czy nie mówiłam, nie wiem, ale powtórzę. Jeżeli wyjadę na przykład gdzieś do Holandii czy do Niemiec, będę właśnie mogła wam dla, dla was ten filmik nakręcić, czy na przykład e, co tam jest, czy coś, tak? Na przykład jakie mam kosmetyki, jakie gazety czytam, jakie co lubię, w ogóle takie fever, fever, Gucci, a dlatego ja lubię takie szalone dziewczyny. No to hej!